Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson i dzisiaj pokażemy sobie, jak na końcu rzędu dodać oczka. Dodawanie oczek w środku robótki gdzieś to nie jest żadna filozofia. Tutaj jest film, ja pokazuję w tym filmie, tutaj z boku jest i jak Iwona i tam w tym filmie pokazuję, jak dodawać oczka w robótce. Są różne sposoby dodawania oczek w robótce, można sobie zobaczyć tam różne sposoby. I tutaj natomiast pokażemy sobie, jak dodać oczko tutaj na brzegu robótki. Czasami jest podane, że dodajemy oczko na końcu robótki. Jak takie oczko dodać? Takie oczko na przykład dodajemy, jeśli robimy sobie sweter od góry, rozpinany najczęściej, i po prostu przy robieniu dekoltu, na przykład w serek, dodajemy sobie oczko tutaj na końcu rzędu, tak żeby po prostu się rozszerzało, te rzędy były coraz dłuższe, żeby one były dłuższe, żeby robótka się rozszerzała. I wtedy tutaj dodajemy na końcu oczko. Jak powiedziałam, przy robieniu sweterka w serek, ale nie tylko. Przy okrągłym dekolcie też tak się dodaje. Mogą też być różne inne miejsca, kiedy dodaje się takie oczko, na przykład przy robieniu chust. I wtedy możemy sobie tutaj dodać oczko z nitki poprzecznej na końcu, tutaj przed ostatnim oczkiem. Jak dodawać oczko z nitki poprzecznej mamy tutaj. Tutaj mamy film, tam jest i jak Iwona w rogu, i jak Iwona, i jak informacja. I tam po prostu jest, pokazuje się po kliknięciu na to i link do tego filmu, albo pod spodem. Pod spodem filmu, w opisie tego filmu także jest link. Tutaj można dodać oczko z nitki poprzecznej, ale niekoniecznie. Można z ostatniego oczka zrobić dwa oczka. I jak robimy? Najpierw przerabiamy tutaj oczko z przodu za nitkę przednią i potem za nitkę tylną. Jeszcze raz. Jak wiadomo, każde oczko ma nitkę przednią, a także ma nitkę tylną. Więc podbieramy najpierw nitkę przednią, zabieramy sobie oczko, nie spuszczamy tego oczka, które mamy na lewym drucie. I wtedy, jak już przerobiliśmy jedno oczko, łapiąc za nitkę przednią, to łapiemy sobie za nitkę tylną też.
I wtedy dopiero spuszczamy oczko i mamy przerobione dwa oczka z jednego oczka. Na lewej stronie roboty robimy tak, jak wskazuje opis, jak wskazuje wzór. Tutaj w tym przypadku przerabiam sobie lewe oczka, dlatego że tutaj mam ścieg gładki. Dojadę sobie do końca rzędu i zacznę na prawej stronie i pokażę Wam jeszcze raz. Teraz jesteśmy na prawej stronie robótki. Sobie przerobię wszystkie rzędy. I tutaj dojeżdżamy sobie do ostatniego oczka i ponownie robimy. Oczko ma nitkę przednią i nitkę tylną, więc załapujemy sobie najpierw nitkę przednią, przeciągamy oczko, a potem załapujemy, wkładamy drut w środek oczka i załapując nitkę tylną, przeciągamy sobie także oczko i mamy teraz tutaj zrobione to oczko. I takie oczka dodajemy zazwyczaj na końcu rzędu. Oczywiście na początku też można dodać, to nie robi problemu, ale w przypadku, kiedy ja robię taki sweter w serek, po prostu kształtuję dekolt, to ja sobie robię zawsze na końcu rzędu, jakoś mi to lepiej podchodzi i wtedy sobie, jeśli mam sweter dekolt tutaj, to prawy przód robię na końcu rzędu, a lewy przód wtedy trzeba by robić na początku rzędu, ale ja robię w ten sposób, powiedzmy, że to jest lewy przód, to ja sobie robię wtedy na lewej stronie. Dojeżdżamy na lewej stronie do końca i po prostu teraz to ostatnie oczko można też przerobić na lewo. Mamy ostatnie oczko, łapiemy za przednią nitkę, przerabiamy oczko na lewo i teraz łapiemy za tylną nitkę, podbieramy nitkę, można sobie <laughs> palcem pomóc i też podbieramy sobie nitkę i mamy dwa oczka. I w ten sposób dodajemy oczka na brzegu robótki. Tutaj widzimy, robótka się już nam rozszerza. Może nie zawsze to ładnie wygląda, ale w momencie, kiedy będziemy dodawać potem, robić jakąś pliskę tutaj na dekolcie, to tak może być. Będziemy i tak załapywać oczka.
Oczywiście to samo oczko, jeśli już chcemy, żeby ładniej wyglądało, możemy także zrobić na przedostatnim oczku. To wtedy troszeczkę ładniej wygląda. To wszystko zależy, jak jest napisane w opisie, jak trzeba dodawać oczka. Ale oczywiście można dojechać do przedostatniego oczka i wziąć przedostatnie oczko, załapać za przednią nitkę, tutaj od tyłu, nabrać jedno prawe oczko i potem załapać za tylną nitkę i też nabrać jedno oczko. Mamy dwa oczka i wtedy ostatnie oczko przerobić i też mamy dodane oczko, z tym, że wtedy robi się tutaj troszeczkę taka dziurka. Wybierzcie sobie metodę, jaką chcecie. Jeśli sobie tak dodajemy oczka, to można i na prawej stronie, i na lewej stronie roboty, przerabiając oczka na lewo. I tu mamy po prostu dodane oczka na brzegu, jeśli dodajemy tylko jedno oczko. To by było na tyle na temat dodawania oczek pojedynczych. Jak dodawać więcej oczek na końcu rzędu, pokażę Wam w następnym filmie. Tutaj pojawi się film zaraz. Pojawi się także moje zdjęcie. Jak klikniecie na to zdjęcie, przejdziecie do głównej strony mojego kanału. Zasubskrybujcie, bardzo proszę, na mój kanał. Wtedy otrzymacie więcej porad, wtedy nie ominiecie żadnej porady, żadnego filmu, żadne oczko Wam nie spadnie. Po prostu będzie to pomocne dla Was w Waszym robieniu na drutach. Słyszymy się w następnym filmie, jak dodawać więcej oczek na końcu rzędu. Dziękuję bardzo.